Witajcie. Jesteśmy obecnie na rynku w Łęczycy. Ryneczek jest rynkiem klasycznym, czyli plac otoczony budynkami kiedyś prawdopodobnie drobnomieszczaństwa oraz generalnie ludzi, których było stać na postawienie domku. Uroczy jest przed nami umiejscowiony ratusz. I podkreślam, jest to pełnoprawny ratusz, dlatego że co prawda trochę skarlałą i niedojrzałą wieżyczkę ma, <laughs> albo aspiracje do posiadania wieży, ale tak bardziej poważnie wygląda na to, że wieża tam jakaś kiedyś w intencji była, no ale się <clears throat> zmyła. Niemniej mamy tu faktycznie ładny budynek ratusza na planie kwadratu. Ciekawe, czy jeszcze spełnia takie typowo formalne funkcje. Poza tym rynek dość duży. Można by powiedzieć, że wręcz trzyczęściowy. Oczywiście obdarzony i obciążony polską chorobą, <clears throat> powiedzmy to tak, architektoniczno-projektancką, czytaj zbetonizowany. Zamiast, no dobra, zamiast betonu są tutaj kociołby i ogólnie rzecz biorąc kostka, która ma te same funkcje co beton, czyli grzeje, no co sprawia, że rzeczywiście w mieście jest cieplej. <laughs> Nie wiem, może obniży to im rachunki ogrzewania. Natomiast jeśli chodzi o szczegóły, no urokliwe miejsce samo w sobie jest ładne, natomiast no, na pewno byłoby o wiele ładniejsze, gdyby było zielone. Ale nie ma strachu, za chwilę się to poprawi, bo jak niektórzy z Was wiedzą, a ci, którzy nigdy w Łęczycy nie byli, to się dowiedzą za chwilę. Miejsce, w którym my jesteśmy, czyli ten rynek łęczycki, znajduje się dosłownie rzut beretem od zamku, czyli jak widzicie ten szary budyneczek, o tam, razem z zielonym domkiem obok, na którym jest tablica z randomowymi literkami, których nie będę cytował, no bo wiadomo, kryptoreklamy, no to za tamtymi obiektami, dosłownie zaraz za nimi znajduje się właściwy zamek. Tam też będziemy zmierzać. Do zobaczenia za chwilę.